Bardzo spora część pacjentek nie jest świadoma, że mogą wykonać bezpłatne badania mammograficzne, lub też spora część pacjentek zapomina o tym regularnie, co roku. Mieliśmy przez to problem oczywiście z naszej, z perspektywy placówki z zapełnieniem grafików mammograficznych i szukaliśmy rozwiązania tego problemu. Więc w sierpniu postanowiliśmy wdrożyć bota profilaktycznego, który miał za zadanie być takim pierwszym sitem. Dzięki właśnie efektowi skali, żebyśmy obdzwonili jak największą ilość pacjentek uprawnionych do wykonania mammografii, zachęcając je, aby tą mammografię wykonały. W ciągu trzech miesięcy trwania tej akcji udało nam się obdzwonić sześć tysięcy pacjentek, z czego tysiąc wykazało zainteresowanie wykonaniem badania. To nam pozwoliło tak naprawdę na zapełnienie grafików w pracowni mammograficznej na najbliższe trzy miesiące, więc teraz zastanawiamy się, na jaką kolejną akcję tego bota przerzucić, no bo pozyskiwanie pacjentek, jak już nie mamy mocy przerobowych na chwilę obecną, to mija się z celem, więc pewnie musimy na razie to zastopować. Ale tak jak jest napisane jest, gdybyśmy chcieli tą ilość pacjentek obdzwonić ręcznie przez pracownika rejestracji, to by to wymagało w okolicach dziewięćdziesięciu do stu godzin ciągłej pracy. Biorąc pod uwagę, że pracownik nie pracuje sto procent swojego czasu, bo to jest niemożliwe, no to, to można powiedzieć, że to jest jedna osoba, która przez cały miesiąc by dzwoniła osiem godzin dziennie, próbując pozyskać pacjentki do badań.